Nazywam się Michał Targowski, jestem pracownikiem Wydziału Nauk Historycznych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika i chciałbym opowiedzieć Państwu o Toruniu, mieście wielkiego astronoma. Toruń to miasto Mikołaja Kopernika. Astronom urodził się w nim, tu spędził swoje dzieciństwo. W tym mieście również jest pamiętany do dzisiaj już przez kolejne pokolenia mieszkańców i gości odwiedzających to miasto. Przyjrzyjmy się bliżej temu miastu, bo naprawdę zasługuje na wiele uwagi. Toruń w czasie, kiedy Kopernik przyszedł na świat, a był to rok 1473, miał już za sobą okres największej świetności, która przypadła na wcześniejsze stulecie i wcześniejsze dziesięciolecia. Akurat rok 1473 to był okres świeżo po wojnie trzynastoletniej między państwem polskim a państwem krzyżackim. Wojnie, w której Toruń wziął aktywny udział i w wyniku której zyskał wiele przywilejów, posiadłości ziemskich, ale była to również wojna, która była dużym obciążeniem gospodarczym dla miasta. Miasto traciło na znaczeniu kosztem Gdańska, który stawał się coraz ważniejszym i większym ośrodkiem skupiającym handel w tym rejonie Europy, ale nadal w Toruniu żywe były tradycje handlowe, tradycje wielkiego ośrodka handlowego, który liczył w czasach Kopernika około 10 tysięcy mieszkańców i był przez to jednym z największych miast w tej części Europy. Stało się tak, że dzięki szczęśliwemu zbiegowi okoliczności, konfliktom, które omijały Toruń, zwłaszcza w ostatnich dwóch stuleciach, substancja zabytkowa przetrwała w Toruniu do dzisiaj. Przetrwały te obiekty, które pamiętają Kopernika, wśród których Kopernik się wychowywał. Przechowała się też specyficzna atmosfera miasta położonego nad Wisłą, miasta handlowego, wielkiego ośrodka, który niegdyś był członkiem słynnej Hanzy. Przyjrzyjmy się razem tym miejscom, w których Kopernik mógł bywać i które mógł ze sobą zabrać w pamięci, kiedy wyniósł się na studia do Włoch, a później kiedy był kanonikiem warmińskim we Fromborku, Olsztynie, mógł wspominać. Wśród miejsc, które w szczególny sposób Kopernik mógł zapamiętać, był ratusz staromiejski w Toruniu. Ta wielka budowla, która do dzisiaj zachowała się w stanie trochę przekształconym w XVII i XVIII wieku, ta wielka budowla była miejscem, gdzie ojciec Kopernika przychodził do pracy, a może lepiej powiedzieć, wypełniać swoje obowiązki urzędowe. Był bowiem ławnikiem w sądzie miejskim, który obradował właśnie w salach tego ratusza. Ten ratusz był też czasem Kopernika miejscem, w którym trzymano archiwum pruskiej Hanzy, miast należących do Związku Hanzeatyckiego. Było to również centrum handlowe, w którym funkcjonowało kilkadziesiąt sklepów, hale sukiennicze, hale targowe. To było miejsce, do którego przychodzono codziennie, zwłaszcza jeśli mieszkało się w pobliżu, a Kopernik najprawdopodobniej urodził się w domu, który przylegał do do wschodniej pierzei rynku staromiejskiego, a więc tak naprawdę z okien rodzinnego domu Kopernik mógł oglądać to, co widzimy teraz. Ratusz Staromiejski w Toruniu w tym stanie, w jakim był zbudowany w wieku XIV. Inne miejsce związane bardzo mocno z Kopernikiem to kościół parafialny, dzisiaj katedra pod wezwaniem świętych Janów. To gotycka świątynia, która była kościołem parafialnym dla Kopernika i dla wszystkich innych mieszkańców Starego Miasta Torunia. W tym kościele Mikołaj Kopernik został ochrzczony w 1473 roku, zapewne krótko po jego narodzinach. W tym kościele został pochowany jego ojciec i dziadkowie, którzy pochodzili z Torunia. W tym kościele Kopernik uczęszczał na nabożeństwo. W tym kościele też pojawiły się pierwsze obiekty upamiętniające Kopernika, więc jest to świątynia bardzo mocno związana z astronomem. Do dzisiaj w kościele możemy oglądać chrzcielnicę, przy której Kopernik został ochrzczony. Stoi ona w trochę innym miejscu niż pierwotnie, w czasach Kopernika, ale jest wspaniałym zabytkiem bardzo dawnej sztuki. Jest starsza niż kościół, który obecnie stoi na tym miejscu. Pochodzi z XIII wieku, jest otoczona tajemniczą inskrypcją i pamiętana jest właśnie jako miejsce związane z pierwszymi dniami życia Mikołaja Kopernika. Jako młody chłopiec Mikołaj Kopernik musiał uczęszczać do szkoły. Ta szkoła mieściła się obok katedry. Dzisiaj na jej miejscu stoi budynek, który cały czas jest szkołą, może już dla nieco starszych osób. Jest to liceum medyczne, w części budynku znajdują się siedziby urzędów, ale jednak tradycja miejsca przetrwała. W tym budynku Kopernik uczęszczał do szkoły przez kilka lat swojego życia, swojego dzieciństwa, które spędził w Toruniu. Tu poznawał podstawy nauki i miał szansę również zapoznać się z astronomią, bowiem w tej szkole pracowali dosyć wybitni uczeni, którzy dysponowali księgozbiorem z zakresu astronomii. Być może tutaj właśnie Kopernik poczynił pierwsze kroki w swoich obserwacjach i w swoich zainteresowaniach tą królową nauk. Innym miejscem odwiedzanym przez Kopernika i jego rodziców był zapewne kościół Świętego Mikołaja. Był to kościół przy klasztorze Dominikanów w północnej części Nowego Miasta Torunia. Rodzina Kopernika była związana z zakonem Dominikanów, należeli do tak zwanej świeckiej gałęzi zakonu, do czwartego zakonu Świętego Dominika i prawdopodobnie dlatego mogli być częstymi gośćmi w tym kościele. Ten kościół niestety nie zachował się w Toruniu do dzisiaj, możemy tylko zobaczyć miejsce, w którym się znajdował i pozostałe po nim ruiny, a był to jeden z pięknych obiektów świadczących o wspaniałym rozkwicie architektury gotyckiej w Toruniu w XIV wieku.
Przejdźmy do domów Mikołaja Kopernika. Domów dlatego, że było ich kilka, przynajmniej dwa, o których wiemy na pewno, że były własnością rodziców Mikołaja Kopernika. Jeden z nich, ten najprawdopodobniej najważniejszy, w którym Kopernik przyszedł na świat, najprawdopodobniej i w którym Kopernik na pewno spędził swoje dzieciństwo, kiedy miał 10-15 lat, mieszkał właśnie tutaj, to był dom zlokalizowany przy rynku staromiejskim, który sąsiadował ze zbudowaną później kamienicą pod Gwiazdą. Znamy ten dom tylko z fotografii, dlatego że został rozebrany na przełomie XIX i XX wieku, a był bardzo dużą, pokaźną kamienicą, która znajdowała się w rodzinie matki Kopernika już wcześniej, wiele lat przed jego narodzinami. Właśnie z okien tego domu Kopernik mógł spoglądać na ratusz staromiejski, a nawet na miejsce, w którym dzisiaj stoi jego pomnik. Żal, że ten budynek nie przetrwał do dzisiaj, za to mamy to szczęście, że w doskonałym stanie zachowała się kamienica druga, która należała do rodziców Kopernika. Kamienica przy ulicy Kopernika 15, w której znajduje się Muzeum Dom Mikołaja Kopernika. Taki zbieg nazw świadczących o związku Kopernika z tym miejscem nie jest przypadkowy, bowiem przez bardzo wiele lat uważano, że to właśnie w tym budynku przyszedł na świat Mikołaj Kopernik. Dzisiaj mamy co do tego wątpliwości, które wynikają ze szczegółowej analizy średniowiecznych źródeł i kontekstów, w jakich one występują. Niemniej jednak ten budynek jest miejscem, które powszechnie kojarzone jest z domem Mikołaja Kopernika. Dzisiaj funkcjonuje tam muzeum, w którym możemy zobaczyć warunki, w jakich żyła rodzina średniowieczna w hanzeatyckim mieście, jakim był Toruń. Możemy też zapoznać się z wystawami na temat kosmologii, na temat odkrycia Kopernika, oczywiście jego dzieciństwa i środowiska, w jakim się wychował. To przykład pięknej gotyckiej kamienicy, domu spichlerza, w którym tylko dolna część była wykorzystywana na mieszkania, a górna część stanowiła magazyn, w którym kupcy, wśród nich również ojciec Kopernika, Mikołaj Kopernik, przetrzymywali towary, którymi handlowali i zapasy wykorzystywane na co dzień w domowym gospodarstwie. Piękna gotycka architektura, którą zachwycają się miliony turystów odwiedzające corocznie Toruń. Toruń do dzisiaj wygląda tak jak miasto w czasach Kopernika, przynajmniej w dużej części. Te zachowane świątynie, zachowany ratusz, kamienice, to wszystko przypomina nam o atmosferze, w jakiej dorastał Kopernik, w jakiej się wychowywał. Opuścił to miasto, kiedy miał 18 lat, udał się na studia do Krakowa, później do Padwy, Bolonii, Ferrary. Nie wrócił już nigdy na stałe do Torunia. Miasto to na pewno odwiedzał, ale do końca pozostał wierny Toruniowi i podpisywał się w swojej książce chociażby w De Revolutionibus jako torunianin, pochodzący z Torunia. Pamięć o tych korzeniach na pewno była u niego bardzo silna i emocjonalna, ale również pamięć o Koperniku w Toruniu była czymś, co trwało i co pojawiło się już bardzo szybko po odejściu Kopernika, a więc po 1543 roku. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób ta pamięć o Koperniku była budowana w Toruniu. Najstarsze obiekty związane z będące formą upamiętnienia Kopernika, to portrety, w tym jeden portret, który jest częścią epitafium powstałego około 1580 roku, wiszącego do dzisiaj w kościele Świętych Janów, niedaleko miejsca, w którym Kopernik został ochrzczony. Chrzcielnica i epitafium stanowią dzisiaj wyposażenie tzw. kaplicy kopernikańskiej, w której jest szczególne nagromadzenie pamiątek związanych z astronomem. To epitafium zostało ufundowane przez lekarza miejskiego Melchiora Pirnesiusa około 1580 roku i jego najważniejszą częścią jest portret przedstawiający astronoma ze złożonymi do modlitwy rękoma. Widać też napis, w którym zapisana jest sentencja, która podobno towarzyszyła Kopernikowi w czasie jego życia, bowiem ozdabiała jedną z sal na zamku w Olsztynie, w której Kopernik wielokrotnie przebywał i była podobno wypisana jego ręką. Ten portret, który miał przypominać wielkiego matematyka, bo tak został tu Kopernik opisany, i astronoma, był wielokrotnie przemalowywany. Zmieniano jego szczegóły, zwłaszcza w czasach, kiedy kościołem Świętych Janów rządzili jezuici. Zmieniano ten portret w takim kierunku, żeby bardziej pokazywał Kopernika jako astronoma niż jako lekarza i matematyka, jak było to pierwotnie. Te ręce dziś złożone do modlitwy kiedyś trzymały bukiecik ziół, które wyraźnie nawiązywały do medycznej profesji Kopernika. Obecnie widzimy ręce, które są złożone po prostu do modlitwy. To epitafium wielokrotnie zmieniane, opisywane, doczekało się już swojego miejsca w literaturze poświęconej Kopernikowi, ale nie jest najsłynniejszym wizerunkiem astronoma z tych dawnych. To miano najważniejszego przysługuje tak zwanemu portretowi gimnazjalnemu. To drugi toruński portret Kopernika, który powstał w podobnym czasie, w drugiej połowie XVI wieku i jest chyba najbardziej popularnym i znanym na świecie wizerunkiem przedstawiającym astronoma. Mówimy, że jest to portret gimnazjalny albo toruński, dlatego że od początku był on własnością szkoły, która funkcjonowała w Toruniu, protestanckiego gimnazjum akademickiego, które zaczęło działać w Toruniu kilkadziesiąt lat po śmierci Kopernika. Portret ten do dzisiaj jest własnością jednej z toruńskich szkół, ale eksponowany jest w Muzeum Okręgowym w Toruniu, w budynku Ratusza Staromiejskiego, z którym rodzina Kopernika też była blisko związana. Są to ten portret i portret z epitafium to dwa wizerunki należące do najstarszych przedstawień Mikołaja Kopernika. Mimo to nie mamy pewności, czy Kopernik dokładnie tak wyglądał, bo podobnie jak wszystkie inne najstarsze wizerunki Kopernika, również te portrety powstały już po śmierci astronoma.
Ale podobieństwo wzajemne między nimi i między innymi wizerunkami znanymi w Europie pozwala nam przypuszczać, że Kopernik wyglądał właśnie tak. Nieco inaczej wygląda pierwszy na świecie pomnik Kopernika, który również znajduje się w katedrze Świętych Janów w Toruniu. Położony jest dosłownie pod omówionym wcześniej epitafium. Jest to popiersie, które zostało wyrzeźbione w 1766 roku przez krakowskiego rzeźbiarza Wojciecha Rojowskiego i zostało ofiarowane Toruniowi przez polskiego magnata, barokowego erudytę Józefa Aleksandra Jabłonowskiego. Postawienie tej rzeźby w Toruniu miało na celu przypomnienie światu, że Kopernik jest związany z Polską. Już wtedy, w XVIII wieku, zaczęły się pojawiać dyskusje na temat narodowości Kopernika, na temat jego związku z poszczególnymi krajami Europy. Pojawiały się opinie, że był Prusakiem, rozumiano to słowo na Zachodzie jako obywatel Prus, Prus niemieckich, Prus związanych w tym czasie z królem Fryderykiem Wielkim, podczas gdy Kopernik był poddanym czy obywatelem Prus królewskich należących do Polski. Polscy badacze, uczeni w tym czasie mieli świadomość tej różnicy i starali się pokazywać, że Kopernik związany jest z Warmią, z Prusami królewskimi, które były częścią Polski. I taki też cel miało to popiersie. Miało przypominać o związkach Kopernika z Polską. To popiersie miało trochę nieszczęśliwe dzieje, dlatego że nie spodobało się Radzie Miasta Torunia, która otrzymała je w prezencie i zamiast stanąć na rynku toruńskim, tak jak planował to fundator, zostało ustawione w mało eksponowanym miejscu w obrębie Ratusza Staromiejskiego w Toruniu. Dopiero po półwieczu, w czasach Księstwa Warszawskiego, kiedy zainteresowanie Kopernikiem wzrosło, został ten pomnik przeniesiony na dzisiejsze miejsce, czyli do Katedry Świętych Janów. XIX wiek to był okres, w którym bardzo mocno dyskutowano o narodowości Kopernika, ale też o miejscu, w którym mógł się urodzić. Na początku jako miejsce jego urodzin pokazywano dom, który dzisiaj historycy wykluczają jako miejsce urodzin Kopernika, ale tak się stało, że jeden z domów stojących na narożu ulicy Piekary i Rabiańskiej na obrzeżach wówczas toruńskiej Starówki był uważany za miejsce, w którym Kopernik miał przyjść na świat. Było ono odwiedzane przez podróżnych już w końcu XVIII wieku. W XIX wieku do najwybitniejszych gości odwiedzających to miejsce należał Napoleon Bonaparte, Fryderyk Chopin, polscy pisarze, twórcy kultury, ale również niemieccy turyści odwiedzali ten dom z przekonaniem, że wizytują miejsce Mikołaja związane z Kopernikiem. Przed tym domem stała nawet ozdobna studzienka, która miała przypominać, że to w tym miejscu urodził się Mikołaj Kopernik. Dzięki późniejszym badaniom historyków wiemy, że ta lokalizacja była nieprawidłowa, ale warto pamiętać, że przez okres ponad 100 lat mylnie wskazywano właśnie ten dom jako miejsce związane z Kopernikiem. Połowa XIX wieku to czas, kiedy powstał w Toruniu najważniejszy pomnik Kopernika, najbardziej znany chyba na całym świecie, a więc pomnik, który zlokalizowany jest w południowo-wschodnim narożniku Rynku Staromiejskiego. Pomnik, który wykonał berliński artysta wysokiej klasy, ceniony rzeźbiarz Christian Friedrich Tieck, stanął tutaj w 1853 roku z inicjatywy mieszczan toruńskich, którzy spóźnili się aż 10 lat na rocznicę śmierci Kopernika, która przypadała w 1843 roku. No mimo to pomnik okazał się sukcesem, wspaniale wkomponował się w przestrzeń miasta. Pomnik, który pokazuje Kopernika w stroju, którego zapewne nie miał okazji nigdy założyć. Jest to toga profesorska, sam nie był jednak uczonym zatrudnionym na uniwersytecie, ale podkreśla to jego zasługi dla nauki. Trzyma w ręku sferę armilarną jako symbol swoich badań nad niebem, palcem wskazuje również gwiazdy, a napis na tym postumencie tego pomnika podkreśla to, co w Toruniu jest uważane za najważniejszą rzecz dotyczącą Kopernika. To, że Kopernik był torunianinem. Co ciekawe, ten postument, ten pomnik został uzupełniony już na początku o studzienkę z dekoracyjnym przedstawieniem delfinka, ryby, który wyrzuca z ust wodę. I jak się okazuje, ma to związek z legendą, która przypisywała Kopernikowi stworzenie pierwszych wodociągów w Toruniu, które funkcjonowały już w średniowieczu. Dziś wiemy, że wodociągi powstały w Toruniu wcześniej niż urodził się Kopernik, ale mimo to ta legenda miała duży wpływ na kształt tego, co znamy jako pomnik Mikołaja Kopernika w Toruniu. Z miejsc związanych z Kopernikiem, które funkcjonowały tutaj w XIX-XX wieku, jeszcze raz chciałbym wyróżnić dom Kopernika, na którym w drugiej połowie XIX wieku powieszono tablicę upamiętniającą astronoma. Podobnie drugą tablicę Polacy w 1923 roku umieścili na domu uważanym przez siebie za miejsce urodzin Kopernika. Był to dom przy ulicy Kopernika 17. To był strzał prawie że dokładnie w to miejsce, które było związane z rodziną Koperników, bo przypomnę, że miejscem w ulicy Kopernika związanym z astronomem była kamienica numer 15.
A więc pomylono się tylko o jeden dom. To wszystko wynikało z niedokładnej analizy źródeł przeprowadzonej jeszcze w XIX wieku przez niemieckiego historyka i burmistrza miasta Georga Bendera. Sama tablica, która zachowała się do dzisiaj, jest eksponowana w muzeum w domu Mikołaja Kopernika. Przypomina o polskich korzeniach Kopernika. To było świadectwo walki o pamięć o Koperniku i walki o przekonanie ludzi o jego narodowości, czy był Polakiem, czy Niemcem. Ta tablica odsłonięta 3 lata po tym, jak Toruń został włączony na powrót do Polski po wielu latach zaborów, podkreślała, że Kopernik był Polakiem. Polskie wydało go plemię. Do miejsc, które upamiętniają Kopernika w Toruniu, należy też wiele całkiem współczesnych obiektów, a wśród nich bardzo ważny dla nas wszystkich Uniwersytet Mikołaja Kopernika, który powstał w 1945 roku i otrzymał jako patrona właśnie wielkiego astronoma, który był naturalnym kandydatem na tę zaszczytną godność. Pomnikiem poświęconym astronomowi jest w rzeczywistości również kampus Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, który został oddany do użytku w 1973 roku, dokładnie w Wielkim Roku Kopernikowskim ogłoszonym przez Organizację Narodów Zjednoczonych z okazji 500-lecia urodzin astronoma. To właśnie wtedy powstały najważniejsze zabudowania kampusu uniwersyteckiego, w tym rektorat, aula, biblioteka, Wydział Chemii i całe forum tegoż miasteczka uniwersyteckiego, które obecnie wpisane jest do rejestru zabytków i uznawane jest za jeden z najlepszych kompleksów architektonicznych tego typu w Polsce. Szczególną ozdobą auli uniwersyteckiej i naszego kampusu jest wspaniała płaskorzeźba wykonana przez polskiego rzeźbiarza działającego na emigracji w Anglii, Stefana Knapa, która przedstawia różnego rodzaju kule, okręgi wykonane bardzo ciekawą techniką. Jest to emaliowana blacha z wypukłościami przypominającymi gwiazdy i planety. Do tego mamy też zegar słoneczny z podobizną Kopernika. Cała ta płaskorzeźba została wykonana w prezencie przez artystę, który ofiarował tę rzeźbę właśnie z okazji rocznicy 500-lecia Kopernika. Do dziś cieszy ona oko swoją kolorystyką i bardzo szczególną, charakterystyczną formą. Miasteczko uniwersyteckie pełne jest też innych pamiątek przypominających Kopernika. Do nich należy chociażby ta rzeźba przedstawiająca, no zdaje się, otwartą księgę De Revolutionibus i fragment przedstawiający Układ Słoneczny według Kopernika. Ta rzeźba jest ozdobą patio między rektoratem a aulą UMK i powstała w 1973 roku jako dzieło toruńskiego artysty rzeźbiarza Witolda Marciniaka. Rok 1973 przyniósł Toruniowi jeszcze wiele innych obiektów, które były związane z Kopernikiem. Należy do nich rzeźba Helios, która została ustawiona na obrzeżach Starówki i która w piękny sposób przypominała, że według Kopernika to słońce rządzi wszystkim, tak jak mówi to łacińska inskrypcja na postumencie tego pomnika. Do ciekawszych realizacji, które były tworzone w ramach takiej akcji ozdabiania Torunia rzeźbami, instalacjami związanymi z kosmosem, astronomią, należy gnomon ustawiony w Dolinie Marzeń. Bardzo ciekawy zegar słoneczny, który został zbudowany w trakcie kuli przypominającej nam Ziemię, do której doczepione są tablice, na których gnomony wskazywały godzinę w ciągu dnia, oczywiście dzięki cieniowi rzucanemu przez światło słoneczne. Również późniejsze lata, choć w mniejszej skali, przynosiły w Toruniu nowe inwestycje w sztukę, które nawiązywały do Kopernika. Można wśród nich wymienić chociażby fontannę Kosmopolis, która powstała w 2009 roku, roku astronomii, i która też nawiązuje do Kopernika i jego teorii, dlatego że dysze wodne ustawione są na kształt orbit wyrysowanych przez Kopernika w rękopisie jego dzieła De Revolutionibus. Toruń jest miejscem, w którym turyści odwiedzają zarówno te stare, oryginalne budowle z czasów Kopernika, jak i te obiekty, które przypominają o nim, nawiązują do jego odkrycia, do astronomii, do kosmosu. Należy do nich chociażby ta fontanna Kosmopolis, należy do nich Toruńskie Planetarium, Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy, ale miejscami, w których pamiętamy o Koperniku, są też toruńskie biblioteki. W dwóch toruńskich bibliotekach, w Bibliotece Uniwersyteckiej i Książnicy Kopernikańskiej, znajdują się egzemplarze pierwszego wydania najważniejszej książki napisanej przez Kopernika, a więc De Revolutionibus. Są one bardzo często wykorzystywane na wystawach, są one przedmiotem szczególnej troski bibliotekarzy i środowiska akademickiego, które w Toruniu stara się dbać o pamięć o Mikołaju Koperniku. Mikołaj Kopernik jest też osobą, która łączy Toruń z szerokim światem. Dzięki niemu jesteśmy doceniani przez turystów, odwiedzani przez turystów. Dzięki niemu pojawiają się cały czas kontakty naukowe.
No, dzięki Kopernikowi również w tym roku Toruń jest gospodarzem Światowego Kongresu Kopernikańskiego, wydarzenia o dużej randze, mającego międzynarodowy charakter i które nawiązuje trochę do wydarzeń z 1973 roku, gdy w 500-lecie urodzin Kopernika w Toruniu odbywały się podobne wydarzenia. Bardzo Państwa zapraszam do Torunia. Mam nadzieję, że będziecie mogli ruszyć śladami Mikołaja Kopernika po Toruniu.